Przerwa zimowa zbliża się wielkimi krokami. Dla zespołów Syty Król czwartej ligi to tak naprawdę ostatnia okazja, by poprawić swoją pozycję w tabeli. Czy komuś udało się tego dokonać w piętnastej kolejce? Przekonamy się w dzisiejszym magazynie skrótów. piętnasta tura spotkań wystartowała w piątkowy wieczór i to od razu od przepotężnego uderzenia. Przy ulicy Marymonckiej w Warszawie Duma Bielan, a więc Hutnik, podejmowała M K S Mazowie Mińsk Mazowiecki. Jeden z dwóch hitów tej kolejki. Oczywiście w późniejszym etapie dzisiejszego magazynu skupimy się również na tym drugim, ale na razie delektujmy się tym starciem. Powiedzmy sobie szczerze, do tego momentu, do minuty trzydziestej trzeciej przeważał Hutnik, natomiast stadion w Warszawie uciszył Patryk Zych kapitalnym uderzeniem z dystansu. No i tutaj właśnie gospodarze starali się odpowiadać, nie poddawali się, natomiast za chwileczkę po raz kolejny przypomni o sobie skrzydłowy Mazowii Mińsk Mazowiecki. Przebojowa akcja, wycofanie do Zycha, no on w takich sytuacjach się nie myli i podwyższa prowadzenie na dwa do zera tuż przed przerwą w minucie czterdziestej trzeciej. Mazowia miała już dwubramkową przewagę. Tutaj świetna próba z dystansu w wykonaniu gospodarzy. Piłka odbita od słupka, no ale cały czas bez bramek po stronie Dumy Bielan, a strzelała swoje bramki Mazowia Mińsk Mazowiecki. Tutaj niepotrzebna strata, Podpora wypuścił sobie piłkę, nikt nie był w stanie go dogonić. Michał Podpora, duży spokój młodego napastnika z Mińska Mazowieckiego i mamy już wynik trzy do zera. Natomiast to nie koniec emocji w tym spotkaniu. Mazowia się nie poddawała, Mazowia czuła, że to jest jej spotkanie i naciskała dalej. Kolejna sytuacja, Gilant dobija, Gilant trafia i tym samym ustala wynik tego starcia na cztery do zera dla Mazy. siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego to datę doskonale znają kibice Błonianki Błonie, ponieważ wtedy ich zespół po raz ostatni sięgnął po komplet punktów w ramach rozgrywek Syty Król czwartej Ligi. No i podopieczni trenera Pulkowskiego ponownie starali się dokonać tej sztuki w domowym pojedynku z M K S-em Przasnysz, ale tak łatwo nie było. Na początku widzimy, że większą chrapkę na zdobywanie bramek miał M K S Przasnysz, ale najlepszą sytuację wykreowała sobie Błonianka. Natomiast dobrze na posterunku skutecznie Michał Słupczyński. W odpowiedzi właśnie akcja Przasnyszan, Szymon Kamiński, dobre uderzenie, piłka wpada do siatki, tym samym Szymon Kamiński otwiera wynik tego spotkania. Też otworzyła się gra, zrobiło się zdecydowanie ciekawiej. Dariusz Zjawiński uderza z dystansu, natomiast spokojnie kontrolował całą sytuację Michał Słupczyński. Przenosimy się już do drugiej połowy. Kolejna akcja gości z Przasnysza. Piłka zagrana na prawe skrzydło. Wcześniej bramka Szymona Kamińskiego, no to teraz trafienie Tomasza Kamińskiego i tym sposobem M K S Przasnysz zapewnia sobie komplet punktów. Do trzech razy sztuka. Myślę, że bardzo mocno w tę regułę wierzył trener Legionovii Legionowie, a więc Mikola Dremliuk, ponieważ było to trzecie spotkanie w roli szkoleniowca klubu z Legionowa. No i jak na razie szkoleniowiec nowy Legionovii nie zaznał jeszcze smaku zwycięstwa jako osoba odpowiadająca za wyniki spadkowicza z trzeciej ligi. No i zaczęło się nie najlepiej, bo w doliczonym czasie gry pierwszej połowy Ignacy Ognicha wykorzystał bardzo dobre dośrodkowanie z głębi pola i to Józefowia obejmuje prowadzenie. Natomiast szybciutko Do roboty wzięła się Legionovia, Dominik Paradowski i mamy jeden do jednego. Rozpoczynamy całą zabawę na nowo, natomiast w następnym etapie spotkania lepiej bawili się goście. Tutaj kolejna akcja Józefowi. Zagranie wzdłuż bramki, świetnie nabiega ponownie Ignacy Ognicha i tym samym zdobywa dublet. Znakomite zawody napastnika Józefowi, natomiast Legionovia nie złożyła broni. Legionovia starała się wywalczyć punkty u siebie i to się udało. Zagranie w pole karne, Arkadiusz Drapsa strzela bramkę, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o gole w Legionowie. W ostatnich tygodniach Makowianka zdecydowanie podkręciła obroty, no czego odzwierciedleniem są bardzo dobre wyniki. Kibice z Makowa Mazowieckiego liczyli na podtrzymanie dobrej serii w domowym starciu z K T S-em Weszło, który ciągle marzy o tym, żeby w następnym sezonie zagrać na poziomie trzecioligowym. trzydziesta minuta tego starcia. No tutaj groźne uderzenie z rzutu wolnego, dogodne miejsce, ale tak naprawdę piłka trafia w mur i szybko zażegnane niebezpieczeństwo. Kolejna próba z dystansu w wykonaniu K T S-u Weszło, ale naprawdę celowniki były dosyć mocno rozkalibrowane. No i piłkarze K T S-u Weszło Warszawa mylili się i to dosyć znacznie. Bardzo ważna akcja dla tego spotkania. sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Smirnow po główce spada na nogę Małkiewicza. Otrzymuje za to zagranie drugi żółty kartonik, w konsekwencji czerwony. No i od tej chwili Maków Mazowiecki miał na boisku jednego piłkarza więcej i starał się to wykorzystać. siedemdziesiąta czwarta minuta, akcja lewą stroną. Melo trafia piłką w rękę Skowrona. Oczywiście blisko ustawiony arbiter bez chwili zastanowienia wskazuje na jedenasty metr. Bardzo ważny moment. Ciężar bierze na swoje barki Kacper Małkiewicz i go wytrzymuje. Tym sposobem sensacja w Makowie staje się faktem. Tygrys i Talent znają się bardzo dobrze, ponieważ to dwie drużyny, które w poprzednim sezonie wywalczyły bezpośredni awans z Decathlon piątej ligi grupy drugiej. Teraz w piętnastej kolejce nadeszła pora na kolejne spotkanie, tym razem już na szczeblu czwartoligowym. Oglądamy sytuację z początku spotkania. Szósta minuta, faulowany gracz Talentu w polu karnym, do piłki podchodzi Mateusz Kowalski, nie daje większych szans bramkarzowi i daje prowadzenie ekipie ze stolicy. W tych początkowych fragmentach i też w pierwszej połowie zdecydowanie lepiej wyglądali warszawianie, natomiast Tygrys też potrafił wykreować sobie sytuację. Powiedzmy sobie szczerze, tutaj powinna paść bramka wyrównująca. Najpierw pomógł, pomógł bramkarz, a potem troszeczkę poprzeczka. Natomiast już Talent w swojej odpowiedzi był bezbłędny. Józef Chorosiński przy finiszu tej akcji zaprezentował nam wszystko. Spokój, technikę i chłodną głowę. dwa do zera dla Talentu Warszawa. Natomiast Tygrys też jest znany z tego, że jest bardzo waleczny i Tygrys ponownie pokazał pazur. Minuta siedemdziesiąta druga, faul w polu karnym, Serhii Gerasymec na jedenastym metrze po dłoniach golkipera, ale piłka finalnie wpada do siatki i Tygrys łapie kontakt. Natomiast to, co wydarzyło się w końcówce spotkania w minucie osiemdziesiątej ósmej, myślę, że długo będzie powtarzane. Jan Wojtasik drybluje, mija rywali, finiszuje w kapitalny sposób i tym sposobem ratuje jeden punkt Tygrysowi Huta Mińska.
Kolejkę piętnastą rozpoczęło potężne starcie w Warszawie, ale oczywiście wszystkie oczy sympatyków Syty Król czwartej ligi były skierowane na to, co wydarzyło się w sobotę w Ząbkach, bo tam lider rozgrywek Ząbkovia Ząbki mierzyła się z wiceliderem, a więc K S C K Troszynem. Minuta trzydziesta, przejęcie piłki w środkowej strefie boiska, rodzi się groźna kontra, Jakub Tyska wyczekał do samego końca i to chyba była zła decyzja, trzeba było uderzać wcześniej, no ale też dobrze w bramce gospodarzy Mateusz Kryczka. Minuta pięćdziesiąta pierwsza, Mateusz Mazur z dystansu, ładnie interweniuje Jasionek. Warto dodać, że już w tym momencie Troszyn grał w osłabieniu po drugiej żółtej kartce Edgardo Ruiza. W minucie sześćdziesiątej trzeciej doszło do niecodziennej sytuacji, ponieważ Stanisław Muniak, specjalista od stałych fragmentów gry, zdobywa bramkę bezpośrednio z rzutu rożnego i tutaj widzimy, że ten stan rzeczy wywołał bardzo duży uśmiech na twarzy trenera Ząbkowi Tomasza Grzywny. siedemdziesiąta druga minuta, kolejna akcja gospodarzy, ale tak naprawdę tutaj fatalne zachowanie w wykonaniu piłkarzy z Troszyna, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta i skorzystał z błędu komunikacyjnego. Mateusz Mazur podwyższa prowadzenie na dwa do zera, ale gospodarzom było ciągle mało. osiemdziesiąta pierwsza minuta, Krajewski ładnie powalczył o piłkę, zgrywa głową Mazurczak, a Pierzchalski zdobywa bramkę na trzy do zera i przypieczętowuje efektowne zwycięstwo Ząbkowi trzy do zera dla gospodarzy. Sobota dostarczyła mnóstwo wrażeń i emocji, ale to nie koniec, bo w jedynym niedzielnym spotkaniu w Żyrardowie Mszczonowianka mierzyła się z M K S-em Piaseczno. Stały punkt przed meczem odśpiewany Mazurek Dąbrowskiego, no ale można było się skupić teraz i wyłącznie na walce o kolejne ligowe punkty. dwudziesta pierwsza minuta, wślizg Ziemnickiego, zdaniem arbitra nieprzepisowy. Jaka jest wasza opinia, dajcie znać w komentarzach. Rzut karny, Wojciechowski kapitalnie broni Kordel. Nie ma bramki, cały czas utrzymuje się remis w Żyrardowie. dwudziesta dziewiąta minuta, kolejna sytuacja dla Mszczonowianki. Tutaj fatalne błędy we własnym polu karnym popełniane przez graczy M K S-u Piaseczno i mamy drugą jedenastkę, tym razem Jarczak. No natomiast Kordel bronił po prostu jak w transie. Nie do złamania był Jakub Kordel, kapitalny występ aż do minuty trzydziestej ósmej. Dośrodkowanie, Władysław Bobrow w końcu przełamuje defensywę i też przełamuje bramkarza M K S-u Piaseczno. To pierwsze trafienie w tym starciu. sześćdziesiąta ósma minuta, centra w pole karne, no i tym razem fatalny błąd defensywy Mszczonowianki, który wykorzystuje Gracjan Konopski i doprowadza do wyrównania w sześćdziesiątej ósmej minucie. Mamy jeden do jednego, jeszcze dużo czasu, żeby tutaj przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Popatrzmy, czy komuś się udało. osiemdziesiąta pierwsza minuta. Po raz kolejny, już po raz trzeci tego dnia jedenastka dla Mszczonowianki. Ponownie Maciek Wojciechowski, tym razem się nie myli. Jak się okazało, było to kluczowe trafienie dające komplet punktów. Mszczonowianka wygrywa w Żyrardowie dwa do jednego.
Oczywiście nie pominiemy stałego punktu naszego magazynu, a więc szybkiej analizy rezultatów ostatniej kolejki. Jak widzimy tutaj efektowne zwycięstwa w hitach odnosi Ząbkovia Ząbki i Mazowia Mińsk Mazowiecki. Sześć bramek swoim rywalom aplikuje Ursus Warszawa, Pilica po raz kolejny przegrywa. No i tutaj dwa spotkania zakończone remisem dwa do dwóch, Legionovia Legionowo kontra Józefowia Józefów. No i Tygrys Huta Miejska kontra Talent Warszawa. Szybciutko zerknijmy na ligową tabelę. Tam oczywiście niewiele zmieniło się z przodu. Ząbkovia na czele piętnaście na piętnaście, tylko jeden punkt przewagi nad trzecim miejscem, a więc nad Mazowią Mińsk Mazowieckim, a K S C Katroszyn. Pięciopunktowa strata K T S-u weszło do Mazowii. Tyle samo punktów straty ma Hutnik Warszawa. Jeszcze przeanalizujmy sobie szybciutko to, co dzieje się na dole tabeli. Bez zmian. Pilica ciągle dwa punkty, osiem oczek na koncie Tygrysa Huta Mińska. W strefie spadkowej melduje się Błonianka Błonie, która ma w dorobku dwanaście punktów, trzynaście punkcików na koncie Józefowi Józefów. No to jeszcze szybciutko zerknijmy na rozkład jazdy na najbliższy weekend. Tutaj też ponownie będzie ciekawie, w szczególności przy ulicy Marymonckiej w Warszawie o godzinie dwunastej zero zero w sobotę K T S Weszło kontra Hutnik Warszawa. Bez cienia wątpliwości najciekawsze zestawienie szesnastej kolejki, ale też bardzo interesująco będzie też w Warszawie przy ulicy Sosnowskiego. Tam Ursus podejmie Mszczonowiankę Mszczonów, a wy klasycznie w sekcji komentarzy dajcie znać, na jaki mecz najbardziej czekacie, co was najbardziej interesuje. Przypominam wam o tym, że jeśli lubicie posłuchać, co dzieje się w Syty Król czwartej Lidze, możecie w poniedziałek o godzinie dwudziestej odpalić magazyn na kanale R C S Livestream. Ja za dzisiaj serdecznie wam dziękuję. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach i do usłyszenia za tydzień.